Do filmu, ale jak sobie przekopowałem, tam jest szkielety, który miał Sandro, więc no dziwne, że ci się ten item w sumie nie suplował.
Widziałem na TikToku mi się to nie zmieści na storsie, więc wam teraz powiem. Bijcie na doknesa kanał, jak chcecie darmowego Minecrafta.
Jakie masz pytanie? Bo tutaj widzę, że Next, czyli nasz wygrany, ma jakieś pytanko, a o co mu może chodzić, to nie mam pojęcia.
Wchodzicie tą stronę i tu możecie różne gry darmowe.
Ale długo coś pisze, więc w międzyczasie jeszcze mogę w sumie...
Roblox. To nie było filmów aż z powodu tego, że miałem z Robloxie teraz zacząć nagrywać.
Oj, nie, nie chcę dokończyć sobie dalej ten domek. Jakby coś napisał, to powiedz, bo ja nie wiem, czy ja jeszcze jestem w zasięgu jego pisania w ogóle.
No i niestety okazało się, że Roblox ma awarię, ale Roblox jest naprawiany i już za niedługo będziemy mogli sobie pograć.
Mam szczerą nadzieję, że tak. A tutaj najwyżej można zrobić podwyższenie, okej, tak, faktycznie tak też można zrobić. Bo jeśli byś mógł, ja bym strasznie chciał VIPa, takiej mojej...
Roblox 2.0 jest taka coś, ale nie wiem jaka. Chcesz darmowego Minecrafta, chodzisz na taką stronę, bo tu masz jakieś strony, jak chcesz różne gry.
<laughs> Chciał VIPa, takie moje marzenie, bo jak mnie zabiją, to już w domu się nie odradzam. To sobie zapisz kordy, no trudno.
Tutaj jak string online, po prostu klika się slog.
<laughs> Ale nie, jesteśmy tak daleko, że tutaj już go raczej nikt nie zabije. Więc tutaj powinieneś być bezpieczny, mordo, o to nie masz się co bać.
O, i macie jeszcze taką stronę.
Napisał, że okej, więc chyba doszliśmy do jakichś wspólnych wniosków.
Klikacie chyba to. I tutaj albo sobie kupicie, albo sobie instalujecie, albo instalujecie na to.
I tutaj robimy też od razu szkielet drugiego piętra, no bo jak będziemy mieli szkielet, to już wtedy będzie można przejść do takich bardziej podstawowych rzeczy, chociażby ściany.
Jak chcecie, to zapraszam serdecznie. I też nie było zostały filmów, bo problemy z internetem były też.
Bo w sumie tak, no co to za dom bez ścian? Chociaż w stylu modernistycznym czasem nie mają domy ścian i co?
I trochę było awarii, jak wam powiem, więc dlatego nie było filmów, więc wybaczcie.
I tak jest fajnie. A ten dom może delikatnie będzie modernistyczny, nadal drewniany i bardzo naturalny, ale jednocześnie modernistyczny.
Chcecie różne Minecrafty, polecam właśnie doknesa.
Zresztą widzicie, no ta jego bryła nie jest taka byle jaka.
I jakie tą stronę. Jak widać, doknes.
Dobra, czas teraz dobrać jakieś lepsze surowce tutaj, to na przykład weźmy sobie slaby, stairsy, ogromny, no duży nawet, no duży, no to trzeba przyznać, no ale tutaj jak już miałeś coś do wygrania, to już chyba warto, żeby wygrał coś naprawdę super, nie?
<clears throat> Tu masz doknes. Możecie bić na jego kanał. I będzie gituła. Ja dziękuję. A tak wygląda doknes.
Robimy takie rzeczy, więc takie będzie tutaj wejście, mam taką nadzieję, że to będzie spoko.
A ja dziękuję, yo. I siema.
No to normalnie willa, stary.
Co myślisz, stary, o takiej wizji?